Dzień dobry, cześć. Do środy czekamy na zapisy, na sabat. Do środy, dlatego że już jest czas wynająć jakiś fajny domek z jakimiś może jacuzzi albo inną sauną. Zobaczymy, co tam mają. Dlatego zbieramy ostateczną liczbę osób. Będzie taniej niż ostatnio i to zdecydowanie taniej, ponieważ zdecydowaliśmy, że chcemy gotować we własnym zakresie w ramach przyjemności z bycia razem w akcji. <laughs> Także to jest część naszego bycia. Jeżeli masz ochotę, to pisz do mnie maila i, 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 i wpisuj się na listę i wtedy, i wtedy będziemy zamawiać coś fajnego w okolicach Wrocławia. A teraz czytanie. Masz wiadomość. Masz wiadomość. Trzy grupy do wyboru, wybierz swoją ulubioną. Dobra. Grupa pierwsza. Masz wiadomość dla grupy pierwszej. Ha. W ciągu najbliższych kilku tygodni ma coś szansę się dla Ciebie diametralnie zmienić. Ma szansę do Ciebie przyjść jakaś bardzo, bardzo intratna propozycja, z której odniesiesz ogromne korzyści. I mogą to być korzyści finansowe. Zdecydowanie mogą to być korzyści finansowe. Odniesiesz przyjemność, jeżeli, no i właśnie tutaj jest cała informacja do Ciebie, jeżeli. Wiesz, jest taka tutaj postawa, w której z jakiego, znaczy nie z jakiegoś, bo z bardzo konkretnego powodu, ale to zaraz o nim powiem, ubzdurałeś, ubzdurałaś sobie w głowie, że Ty musisz walczyć. Że Ty musisz walczyć. I powód tego jest bardzo konkretny, bo tam to jest podszyte lękiem, dlatego że jak, jak walczysz, masz takie poczucie, że panujesz nad lękiem, że jesteś silniejsza niż twoje lęki o to, że coś może nie wyjść, nie udać się lub że poniesiesz porażkę, więc jak walczysz, jesteś w stanie walki, to to uczucie jest silniejsze niż lęk.
I masz poczucie siły, kontroli sytuacji i masz poczucie, że wpływasz na sytuację, czy na kontrol, czy tą kontrolą wpływasz na sytuację, że kontrolujesz sytuację. Okazuje się, że nic bardziej mylnego, ponieważ tak naprawdę bardzo się blokujesz na to, co może się zmienić w Twoim życiu w ciągu następnych kilku tygodni, czyli już za chwilę. Nie tędy droga. Zdecydowanie nie tędy droga. Dlaczego? Pokazuje się coś takiego, że ta zmiana, ta intratna propozycja pojawi się w Twoim życiu w momencie, w którym Ty pozwolisz jej do siebie przyjść. To znaczy opuścisz gardę, opuścisz miecz, opuścisz tarczę i pozwolisz temu czemuś do ciebie w ogóle przyjść i się pokazać i zaprezentować. Dlaczego? Ta propozycja, nie wiem, no wiadomo, że nie wiem, czego to dotyczy, bo jest nas bardzo wiele, ale ta propozycja, ona zostanie przyniesiona przez kogoś, może sytuację, no różne może być, mogło być miejsce, ale to coś, co ci dostarczy tą propozycję lub ten ktoś, kto ci dostarczy tą propozycję, on nie jest wrogiem, więc z nim nie można walczyć. To jest osoba lub sytuacja, która przychodzi ci pomóc, wesprzeć cię, pokierować cię, zaprowadzić cię w jakieś właściwe miejsce, natomiast nie ma nic wspólnego z wrogiem, więc kiedy stoisz w energii wojowniczej, to to coś nie może ci się zaprezentować w twoim życiu. Po prostu nie ma szans. Dlaczego? Bo w tym ferworze tej obrony, tej, tego działania twojego pomieszanego z lękiem, czy jakkolwiek to tam jest skonfigurowane, jak są, jakkolwiek są skonfigurowane te tryby w podświadomości, to jest obojętne. Po prostu gdyby to tak do ciebie przyszło w tym momencie, to byś wy, wycięła to w pień. Bo ty walczysz cały czas z wyimaginowanym zagrożeniem. A tu się pokazuje nie, to się przyjmuje łagodnie, to spływa. To, co chce do ciebie przyjść w ciągu następnych kilku tygodni, jest jak błogosławieństwo. Błogosławieństwo spływa na ciebie. Dlaczego to może przyjść? Bo w gruncie rzeczy, w tym jakby całym <laughs> szaleństwie wojowniczym, ty coś sobie zmanifestowałaś.
Na bazie jakiegoś pragnienia. I to chce do ciebie przyjść, ale to, co zmanifestowałaś, zmanifestowałeś, nie ma nic wspólnego z energią walki. O tym śniłaś, śniłeś i to przychodzi, ale może przyjść w momencie, w którym przestajesz walczyć. Żeby pasowało, bo w tym momencie nie pasuje. Nie może przyjść coś dobrego dla ciebie, bo to zniszczysz tym mieczem, którym machasz. No, zasłonisz się tą tarczą, nie zobaczysz tego. To, co chce do ciebie przyjść, nie ma nic wspólnego z energią zagrożenia. To nie jest wróg. To jest dobro, które chce do ciebie przyjść. I może przyjść w łagodności, na spokojnie, po dobroci. Więc odłóż ten miecz i przestań się lękać, przestań się bać, przestań widzieć zagrożenie, bo go nie ma. Ono nie istnieje. Znaczy ono istnieje, ale w twojej głowie gdzieś tam istnieje. Natomiast tutaj, w tej sytuacji pokazuje się, że tu nie ma żadnego zagrożenia dla ciebie. No. Wyluzuj. Po prostu. Grupa druga. O! Ja już wiem, kto słucha tej grupy. <laughs> Już wiem, kto słucha tej grupy. Wczoraj o tym rozmawialiśmy. No dobrze. No dobrze. Tutaj jest pokazana osoba, która ma ogromne parcie czy ciśnienie na to, żeby znaleźć sobie partnera życiowego. Ogromne. To jest jakiś taki cel, to jest, może być też taka osoba, która e, wszędzie, gdzie się pojawia, to wypatruje, kto będzie tą osobą, kto będzie tym partnerem. To jest taki e, fibź wręcz w głowie tej osoby, która bardzo, tak bardzo pragnie relacji partnerskiej, że non-stop wszędzie jest w trybie czuwania, ponieważ zaraz, zaraz za chwilę ktoś tu się może pojawić, z kim ta osoba zawrze relację partnerską na długo i na stałe. I tu jest taka osoba, która czeka na dar z niebios w postaci odpowiedniej osoby do relacji. No i to się wydarzy.
A nawet rzekłabym, że to mogłoby się wydarzyć znacznie szybciej i znacznie prościej i znacznie lżej. Ale nie może, ponieważ ta osoba wytwarza ciśnienie i presję na tym kimś, kogo jeszcze nie ma. I tego kogoś jeszcze nie ma, a już na tym kimś jest tak silne ciśnienie i presja, że będzie stałym partnerem do związku, że to generalnie spowalnia bardzo sytuację. Rozciąga w czasie wszystko. A zachęta tutaj w tej grupie jest do tego, a weź ty sobie wolne od wypatrywania swojego przyszłego partnera. Weź, so, weź sobie wolne, weź oddech, przerwę, pauzę, ponieważ jesteś tak zapracowany, zapracowana w byciu czujną na osobę, która ma się pojawić w twoim życiu, że zrobiła się z tego po prostu ciężka charówka dla ciebie. I usiądź tak na chwilę i przyznaj się sam, sama przed sobą, czy ty przypadkiem nie czujesz zmęczenia tą presją, którą wytwarzasz. Bo co się tutaj dzieje? Co karty mówią dalej? Karty mówią o tym, że mógłbyś, mogłabyś zostać poprowadzony, poprowadzona znacznie lżej do tej osoby, czy też ona przyprowadzona do ciebie, bo to, to różnie, w zależności kto kogo tam bardziej przyciąga. I mogłoby wasze nastąpić spotkanie znacznie szybciej i lżej, gdybyś dał, dała sobie pomóc przez innych życzliwych ludzi. A nie za bardzo możesz sobie na to pozwolić, ponieważ ty w tych życzliwych ludziach upatrujesz partnera, partnerki. A oni nie są twoimi potencjalnymi partnerami czy partnerkami, są życzliwymi tobie ludźmi, którzy mogliby cię w wyniku różnych sytuacji doprowadzić szybciej do tego spotkania. Ale nie mogą tego zrobić, bo ty w nich się doszukujesz i dopatrujesz kogoś, kto jest twoim partnerem potencjalnym lub partnerką. I rada z kart jest taka. Zluzuj majty, uspokój się, uspokój swoją <laughs> głowę, wsadź do zimnej wody, jak jest za gorąca. I zacznij, po prostu zacznij przyjaźnić się z ludźmi. Tak po prostu, bez oczekiwania, że ktoś cię obdaruje miłością partnerską. Czy tam romantyczną, o tak, może lepiej. Po prostu przyjaźnij się z ludźmi. Bez oczekiwania. Bo ty Masz tak gorące pragnienie poznania kogoś, że to jest oczywiste, że to się wydarzy. To jest oczywiste. Tu w ogóle nie ma innej opcji, bo tu ty w ogóle nie zrobiłaś innego scenariusza na tą historię. To jest oczywiste, że się ktoś pojawi. I spędzicie fajnie długie lata. To jest proste. Twoja manifestacja jest prosta. Nie jest skomplikowana. Więc dla wszechświata, czy dla twojej duszy, czy obojętnie w co tam wierzysz, nie jest to problemem dostarczyć ci to. Ale problem polega na tym, że strasznie przeszkadzasz. Bo się pieklisz. I przypisujesz rolę różnym osobom, które się pojawiają w twoim życiu, a te osoby nie chcą grać tej roli dla ciebie, więc nie mogą być przy tobie, bo wkładasz na nie rolę, których one nie chcą tobie odgrywać, więc wycofują się z tego układu, bo nie są tymi osobami. No, nie są tymi osobami. A to są przyjaźni tobie ludzie i oni mogliby cię w fajne miejsce zaprowadzić, jeżeli, jeżeli widziałbyś, kim oni są. Czyli, że ci pomagają poprzez spotkania, rozmowy, interakcje, przypadki, małe cuda. Możesz zostać doprowadzony, doprowadzona do tego spełnienia, o którym tak bardzo marzysz. Poza tym, z powodu tego, że tak bardzo usilnie wypatrujesz, jesteś w takim stanie gotowości i czujności i tak wypatrujesz, i tak wypatrujesz, zabijasz w sobie trochę pasję do życia. Koncentrujesz się na postrzeganiu umysłowym, żeby nie przegapić, może żeby ta osoba gdzieś, żeby przypadkiem nie przeszła gdzieś obojętnie. Tak jakby można było zbagatelizować swoją własną manifestację. No to znaczy, jak się uprzesz, to możesz, nie? Ale generalnie jak tak ciśniesz i ciśniesz, bo masz jakiś tam kierunek, coś tam sobie wymyśliłeś, tak ciśniesz i ciśniesz, no to wtedy dopiero możesz tak naprawdę mijać różne okazje i szanse, a mijasz różnych ludzi, którzy mogliby cię lekko i przyjemnie doprowadzić do tej osoby, z którą uznasz, że chciałbyś, chciałabyś być. I to jest też tak, że fajnie na tej karcie jest, nie wiem, czy to będzie widać. O, widać. Fajnie jest na tej karcie pokazane, jest to słońce i ten księżyc, czyli mamy tą parę. Są połączeni, są w szklanym naczyniu. Oni są ze sobą połączeni, ale są rozdzieleni i są tak blisko siebie, a się nie widzą. Są tak blisko siebie, a się nie widzą.
No, pozwól innym pomóc sobie. Jest coś, co od nich możesz otrzymać. Może jakieś zdanie, które zmieni Twój sposób postrzegania, może zaproszenie, które może wszystko zmienić, może, może po prostu wsparcie i miły czas i fajne emocje, co cię, co, co cię rozluźni i zregeneruje. Jakkolwiek. Zachęta jest tu do, do tego, żeby zacząć się przyjaźnić najpierw z innymi. Trzecia grupa. O. Mhm. A to ciekawe. Tu jest zachęta, albo inaczej, nie, jest, jest informacja o tym, gdzie zmierzasz. Bo tu jest pokazanie jakby takich zależności, w których masz dużą skłonność do śnienia, dużą skłonność do mm, halucynacji. Nie wiem na jaki temat. Nie pokazuje się, więc pewnie dotyczy to różnych tematów. Halucynacje. Uwielbiasz to. Halucynować. Środki halucynogenne. Lubisz oglądać tą rzeczywistość, która przejawia się w Twoich fantazjach i marzeniach i żyjesz w świecie równoległym. Masz swój świat, ale to nie jest ten świat, w którym żyje Twoje ciało. Bo prawdopodobnie różnica, rozdźwięk między światem, w którym żyje Twoje ciało, a światem, który stworzyłeś, stworzyłaś, prawdopodobnie ten rozdźwięk jest przeogromny.
I jest tutaj zachęta do tego, żebyś powiedział, powiedziała sobie dość i podjęła decyzję o tym, żeby połączyć te światy. A w jaki sposób? Żeby twoje niebo zaprosić do życia na ziemię. Żeby połączyły się światy. Żeby to, o czym marzysz, w końcu się wydarzyło. Pytanie jest, dlaczego wolisz o tym marzyć zamiast tego doświadczać? Z jakiegoś powodu to cię bardzo bawi, ale tak na dobrą sprawę wywołuje też ogromne cierpienie, że nie dzieje się tak, jak w twojej głowie. Nie dzieje się tak, jak w twojej głowie. Dobrze, ale jest tu pokazana sytuacja i na dobrą sprawę już tą sytuację opowiedziałam. Chodzi o zerwanie więzów z tą częścią, która jest twoim demonem. Wspomnienie z przeszłości. Jakieś wspomnienie z przeszłości cię więzi, w związku z tym jesteś niewolnikiem tego wspomnienia. Cały czas odtwarza się ta sama historia związana z twoim wspomnieniem. Nie ruszasz naprzód. Zachęta jest taka, napisz na nowo swoją przyszłość. Twoja rzeczywistość, która właśnie ci się yy, wyświetla, robi się, której doświadczasz, właśnie teraz doświadczasz, jest efektem w kółko i non-stop odtwarzających się doświadczeń, emocji i wspomnień. I to zdecydowanie nie jest coś, co ci służy. To jest halucynacja. I tu jest zachęta do tego, żebyś powiedział, powiedziała sobie tak. Chcę zobaczyć tą halucynację i powody, dla których w niej tkwię. Chcę to zobaczyć. Chcę dowiedzieć się, dlaczego tak. Dlaczego cały czas odtwarza mi się w życiu i tu może być nieprzyjemna praca, problemy z szefem i to już jest któryś szef. Nie dostajesz kontraktów, zleceń któryś raz. Masz cały czas ten sam wzorzec partnerski, to już jest któryś partner, który reprezentuje te same cechy. Coś, co się powtarza, coś, co się powtarza. Nie mogłeś się dogadać ze swoimi rodzicami, teraz się nie dogadujesz ze swoimi dziećmi. To jest cały czas w kółko powtarzający się schemat.
I tą narrację nawija ci twój demon z przeszłości. Powiedz mu tak, nie uciekaj przed nim, tylko powiedz mu tak, chcę cię zobaczyć. Kim jesteś? Dlaczego tam jesteś? Dlaczego robisz mi tą nawijkę? I dlaczego mam rzeczywistość, jaką mam w wyniku twojej narracji? Oddałeś, oddałaś temu wspomnieniu władzę i kontrolę nad swoim życiem. I ono dyktuje ci twoje realia. Powiedz mu tak. Pokaż się. Kim jesteś? Chcę poznać twoją tożsamość. Karmi cię pozorną zabawą. No, to jest to uczucie, w ten, e, uczucie ekstazy w wyniku cierpienia. Bo ten środek halucynogenny, to wspomnienie jest odurzające. Kiedy to cierpienie się rozlewa po ciele i daje ciału hormonalną ekstazę. To jest uzależnienie. Przerwij to. Przerwij to, zdecydowanie przerwij to. Przez jaki sposób? Powiedz temu demonowi tak. I poznaj się z nim. Dlaczego? Warto znać słabe punkty wroga. To pozwala określić odpowiednią strategię. No i przepisać. I przepisać scenariusz na nowo. Ale już przez ciebie, nie przez demona. Swoją drogą mało, mało przyjemny ma ryj. Okej. No dobrze. To było czytanie. Miłego dnia Ci życzę.